Pizza, ten okrągły cud kulinarny, który pokochał cały świat. Czy kiedykolwiek zastanawialiście się, skąd pochodzi, jak jest produkowana i dlaczego stała się aż tak popularna? A może chcecie poznać kilka zabawnych faktów i rekordów z nią związanych? W dzisiejszym odcinku zanurzymy się w przepyszną historię pizzy. Gotowi? No to zaczynamy. Pizza to potrawa z bogatą historią. Jej korzenie sięgają starożytności, kiedy to Rzymianie i Grecy piekli płaskie chleby z różnymi dodatkami. Jednak nowoczesna pizza, którą znamy dziś, narodziła się w Neapolu we Włoszech w osiemnastym wieku. Wtedy to biedniejsze warstwy społeczne zaczęły dodawać do swoich placków pomidory. Pierwsza prawdziwa pizza margherita powstała w tysiąc osiemset osiemdziesiątym dziewiątym roku i została nazwana na cześć królowej Małgorzaty Sabaudzkiej. Proste składniki, pomidory, mozzarella i bazylia miały symbolizować włoską flagę. Od tamtej pory pizza zdobywała coraz większą popularność, przekraczając granice i oceany. Produkcja pizzy to sztuka, ale i nauka. Kluczem do sukcesu jest ciasto, odpowiednio wyrobione i odstawione do wyrośnięcia. Następnie dochodzi sos pomidorowy, najlepiej z dojrzałych pomidorów, i dodatki. Tu ogranicza nas tylko wyobraźnia. Ser? Mozzarella to klasyk, ale na pizzę trafiają też cheddar, gouda, a nawet sery pleśniowe. W pieczeniu ważna jest temperatura. W tradycyjnych piecach opalanych drewnem osiąga prawie pięćset stopni, co pozwala upiec pizzę w zaledwie kilkadziesiąt sekund. A czy wiedzieliście, że w Japonii popularnym dodatkiem do pizzy jest majonez, a w Brazylii zielony groszek? Pizza zagościła również w popkulturze i stała się symbolem czegoś więcej niż tylko jedzenia. Kto z nas nie widział żółwi ninja, którzy bez przerwy zajadają się pizzą między walkami ze złem? Dla Leonardo, Donatella, Michelangela i Rafaela pizza była niemal jak paliwo do działania. Ale nie tylko oni kochają pizzę. W kultowej komedii Kevin sam w domu pizza jest jednym z ulubionych dań Kevina, który z dumą zamawia wielką, serową pizzę dla siebie. Albo przypomnijmy scenę z Spidermana dwa, gdzie Peter Parker pracuje jako dostawca pizzy. Scena ta stała się memem i nadal rozśmiesza widzów na całym świecie. A co z serialami? W Przyjaciołach pizza pojawia się w niemal każdym sezonie jako danie, które łączy bohaterów podczas wspólnych spotkań. Joey Tribbiani nawet żartuje, że pizza to jedno z pięciu podstawowych grup żywieniowych. W animacji Simpsonowie Homer często marzy o pizzy obok swojego ulubionego pączka. A czy wiedzieliście, że w kultowym filmie Pulp Fiction Quentin Tarantino umieścił scenę, w której bohaterowie jedzą pizzę jako element budujący atmosferę luzu przed kulminacyjnym momentem?
Pizza w filmach i serialach jest często symbolem relaksu, beztroski i wspólnoty. A czy pizza jest zdrowa? Cóż, odpowiedź brzmi: to zależy. Klasyczna pizza z dobrej jakości składników może być całkiem zbilansowanym posiłkiem dostarczającym węglowodanów, białka i tłuszczów. Problem pojawia się, gdy sięgamy po przetworzone wersje pełne konserwantów i nadmiaru soli. A jak jest z kaloriami? Największym winowajcą są dodatki. Dodatkowy ser, tłuste mięsa czy sosy. Ale hej, życie jest zbyt krótkie, żeby czasem nie skusić się na kawałek. Pizza to także świat rekordów. Największa pizza na świecie została przygotowana we Włoszech w dwa tysiące dwunastym roku. Miała ponad tysiąc dwieście metrów kwadratowych. Z kolei najdroższa pizza, znana jako Louis trzynaście, kosztuje aż dwanaście tysięcy dolarów za sztukę. Dlaczego tak drogo? Z powodu luksusowych składników, takich jak kawior, trufle i złote płatki. A jeśli chodzi o tempo jedzenia, pewien Amerykanin zjadł całego trzydziestocentymetrowego placka w zaledwie trzydzieści dwie sekundy. No i nie zapominajmy o maratonach jedzenia pizzy. Rekord to aż dziewięćdziesiąt dwa kawałki zjedzone w ciągu dziesięciu minut. Na koniec kilka zabawnych faktów. Czy wiecie, że pierwsze pizzerie w Stanach Zjednoczonych otworzyli włoscy imigranci w Nowym Jorku na początku dwudziestego wieku? A może słyszeliście o pizzy wysłanej w kosmos? W dwa tysiące pierwszym roku firma Pizza Hut dostarczyła pizzę na Międzynarodową Stację Kosmiczną. To była pierwsza pizza w przestrzeni kosmicznej. Albo to. Naukowcy udowodnili, że zapach pizzy działa na nasz mózg jak nagroda i może poprawiać nastrój. Pizza to nie tylko jedzenie, to historia, kultura i mnóstwo radości. Każdy kawałek to mały świat pełen smaków i wspomnień. A wy? Jaka jest wasza ulubiona pizza? Podzielcie się w komentarzach, może odkryjemy nowe, ciekawe kombinacje składników. Jeśli podobał wam się ten odcinek, zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie nasz kanał. Czeka nas jeszcze wiele smakowitych tematów. Do zobaczenia!